Cześć, z tej strony Ola Uruszczak. Jest mi miło powitać Cię w praktyce ze mną. Zapraszam Cię na praktykę dla obudzenia naszego kręgosłupa. Na początek mam do Ciebie prośbę. Ja uczę łagodnej jogi, czyli proszę o pracę na mniej niż na więcej. Zawsze powtarzam uczniom, uczennicom, że pracujemy na trzydzieści procent swoich możliwości. Brzmi mało? Nie szkodzi. Naprawdę to jest z korzyścią dla naszego ciała, bo po pierwsze nauczymy się słuchać subtelnych sygnałów z ciała, dodatkowo wy, wychwytujemy te momenty, kiedy coś już dla nas jest trudne, a właściwie dla naszego ciała i nie powinniśmy przekraczać granicy. Dodatkowo pamiętaj, praktyka jogi nie jest fitnessem, tylko jest pracą uważnościową skierowaną na siebie i na poszukiwanie równowagi. Więc właśnie ta praca na mniej niż na więcej ma nam w tym pomóc. No to co? Chodź na matę. Staniemy sobie na początek w Samasthiti. Samasthiti to jest taka pozycja stabilna, wygodna. Możemy ją po prostu nazwać takim staniem prosto. Stań, stań sobie ze stopami na szerokość bioder. Damy sobie chwilkę czasu, żeby skoncentrować się na sobie, skupić uwagę na sobie. Więc jak uznasz, że jest Ci wygodnie, to na moment zamknij oczy i pozwól, żeby uwaga naturalnie od tego, co dookoła Ciebie, przekierowała się na Twoje wnętrze. Nie wyszukuj niczego na siłę specjalnie, po prostu skieruj uwagę na to, jak się czujesz, jakie wrażenia przez Ciebie przepływają. Nie staraj się analizować tego, co do Ciebie dociera, tylko po prostu to przyjmij takie, jakim jest. Poczuj podeszwy stóp. Możesz delikatnie odepchnąć się od podeszw stóp, tak żeby poczuć takie wydłużenie, które biegnie sobie po tyle pleców, aż do czubka głowy. I teraz skieruj uwagę na oddechy. Oddychaj naturalnie, naturalny, spokojny wdech i wydech, ale już miej świadomość swojego oddechu. I położymy sobie dłonie na mostku. Możesz po prostu otwarte dłonie położyć na swoim mostku, na centrum klatki piersiowej. Rozluźnij się, pozwól, żeby dłonie stały się miękkie. Pod dłońmi może uda się wyczuć bicie serca. To jest Twój własny rytm. Zanurz się w ten rytm.
Teraz wykonaj sobie takie spokojne okrążenie po mostku, czyli możesz docisnąć dłonie, wykonaj sobie ruch okrężny w jednym kierunku, potem ruch okrężny w drugim. I od dłoni położonych na mostku przejdź sobie do e, jakiego gestu namaste, do namaskarasany, czyli łączymy sobie wnętrza dłoni i kładziemy kciuki u podstawy mostka. I teraz z kolejnym wdechem powoli unieś sobie ręce w górę i z wydechem rozłącz dłonie, opuść. I teraz powtórzymy. Łącz dłonie, przez moment dotknij mostka, wdech, ręce w górę i wydech, opuszczamy. I jeszcze jeden raz, wdech do góry i wydech na dół. No okej. Rozluźnij swoje dłonie. Mhm. I przez moment sobie podreptaj. I teraz ponownie położymy dłonie na mostku. Tym razem po to, żeby dać sobie taki sygnał w kierunku skrętu. Więc połóż dłoń na mostku, zrób sobie spokojny wdech, spokojny wydech i z kolejnym wdechem pokieruj swój mostek, żeby spojrzał na prawo, czyli robimy skręt w prawo. Wydech, powrót do centrum. Powtórzmy sobie jeszcze dwa razy w tą samą stronę. Wdech, skręt na prawo. Wydech. Powrót i jeszcze jeden wdech. Wydech. I trzy razy na drugą stronę. Wdech, skręt w lewo. Wydech. Wdech. Wydech i jeszcze jeden. Wdech, skręt w lewo. Powrót do centrum. Zmień sobie ułożenie na mostku. Jeszcze raz skręcimy się w prawo i z kolejnym wdechem otwórz już sobie ramiona szeroko. Popatrz na prawą dłoń, jeżeli tylko nie boli Cię szyja, i zostań sobie na spokojne trzy oddechy. I powrót do centrum. Teraz skręt w drugą stronę. I wdech, otwórz ramiona. Jeżeli możesz, to skręć głowę, popatrz na lewą dłoń. Spokojny wdech, wydech. I powrót do centrum. Opuść ręce. Teraz spójrz sobie na swoją prawą rękę i z wdechem spokojnie unieś prawą rękę w górę. I będziemy tak na zmianę. Raz jedną, raz drugą rękę unosić do góry. I dodaj sobie taki miękki ruch falujący tułowiem. Wdech. Czyli pozwól sobie na to, żeby tułów też się angażował. Poruszał za rękami, nie usztywniaj się. Trochę tak jak takie płynięcie.
Możesz sobie też podrywać stopy, gdyby pochodzić. <laughs> Tak jak czujesz. Wdech i wydech. Ok, i zatrzymamy sobie ruch. Wróćmy sobie do Samasthiti. Teraz rozluźnij swoje ramiona, pozwól, żeby one zawis- zawisły i robimy sobie ruchy swobodne, skrętne, czyli pozwalamy, żeby nasze ręce zaczęły trochę tak jak wiatrak prowadzić ten skręt. I jeżeli możesz, to unoś sobie ręce coraz wyżej. Teraz zginamy sobie ręce w łokciach gdzieś w międzyczasie i robimy skręt i on się robi bardziej taki szybki i znowu sobie otworzymy ramiona i będzie wolniej. Ok, teraz już puść ręce z powrotem, tak żeby one luźno wisiały. Jeszcze przez moment pozwalamy sobie na ruchy obrotowe i powoli wygasimy ten ruch i zatrzymamy. Ok, super. Stanę sobie teraz bokiem. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę. Z wydechem na lekko zgiętych nogach schodzimy sobie do skłonu, do Uttanasany, na dół i wdech, podciągamy się nad kolana. Kolana są zgięte, też opieramy się nad kolanami i patrzymy sobie w ziemię. Plecy są w neutralnym ułożeniu. Zrób sobie spokojny wdech i wydech, zacznij ściągać kość ogonową w stronę pięt i poczuj, jak powoli plecy się zaokrąglają. Na końcu chowa głowa i wdech, kość ogonowa w górę. Plecy się zaczynają wydłużać. I drugi raz wydech i wdech. I możesz spojrzeć przez siebie, plecy lekko wklęsłe. I jeszcze jeden raz wydech i wdech. Ok, super. I powolutku rolujemy się do góry. Wdech, unieś sobie ręce. Z wydechem wyobraź sobie, że siadasz na krześle z tyłu. Jedna ręka idzie na biodro, druga na, na kolano. Rzut okiem na kolana. Kolana powinny być nad stopami. Czy jeżeli się zmieniły ułożenie, czyli zaczęły się koślawić, to powróć nimi nad stopy i będzie w porządku. Teraz wdech, unosimy się do góry i na drugą stronę to samo. Wydech, czyli taki przysiad ze skrętem. Wdech, wydech. Na zmianę. Raz na jedną, na drugą stronę. I jeszcze po jednym razie. Ok, super. Wdech. Unieś się do góry z wydechem na lekko zgiętych nogach. Zejdź sobie na dół, połóż dłonie na ziemi i wejdź do klęku podpartego. Klęk podparty, dłonie na szerokość barków, lekko aktywny brzuch, czyli szukaj takiego ruchu do y, skierowania pępka w stronę kręgosłupa. Możesz w tym celu też pomóc sobie, dociskając grzbiety stóp, golenie.
I teraz z aktywnym brzuchem wysuń prawą nogę w tył. Wdech, unieś prawą nogę do góry i zegnij nogę w kolanie. Czyli noga jest zgięta. Brzuch dalej aktywny, czyli myśl o tym pępku w stronę kręgosłupa. Robimy sobie ruch okrężny nogą w kolanie. Trzy razy w jednym kierunku. Zatrzymaj i trzy razy w drugim. Ok. Wysuń nogę w tył i przestaw stopę między dłonie. Jeżeli potrzebujesz podłożyć coś pod kolano, to teraz podłóż, żeby było mu bardziej miękko. Unieś się do góry, czyli znowu ściągamy kość ogonową w dół, unosimy się w górę i unosimy ręce. Wdech, wydech, skręt na prawo, rozkładając ręce na boki. Wdech do góry i wydech, skręt w lewo. Wdech, góra i powtarzamy. Skręt na prawo, wdech, skręt w lewo. Wdech, góra, na prawo, wdech na lewo. Wdech, unieś się w górę. Z wydechem opuść sobie ręce na biodra. I teraz wycofaj troszeczkę biodra w tył i wróć sobie do klęku podpartego. W klęku podpartym na moment się zatrzymaj. Popatrz sobie w ziemię, czyli głowa jest na przedłużeniu szyi, szyja na przedłużeniu kręgosłupa. I prowadząc wzrok po ziemi, skieruj swoją głowę na prawo, a prawe biodro wykonuje taki ruch, jakby chciało się, chciało <laughs> się skierować w stronę głowy, czyli prawy bok się skróci, a lewy wydłuży. Wróć do centrum i powtórka. Wydech. Czyli robimy taki ruch miednicą i skracamy prawy bok, a lewy bok się wydłuża. Powrót do centrum i trzy razy na drugą stronę. Wdech, wydech. I jeszcze jeden raz. I powrót do centrum. I teraz wysuw, wysuń sobie lewą nogę, unieś lewą nogę do góry. Brzuch aktywny, kieruj pępek do kręgosłupa. Zginamy nogę w kolanie i robimy trzy razy ruch yy, okrężny nogą w biodrze w jednym kierunku, obszerny i trzy razy w drugą stronę. Ok. I wysuń nogę w tył i przestaw stopę między dłonie. Wdech, unieś się w górę i wydech, skręt w lewo, rozkładając ręce na boki. Dociskaj sobie stopę z przodu, dociskaj nogę z tyłu, brzuch lekko aktywny. No i robimy sobie skręty na jedną, na drugą stronę. Wdech, wydech, skręt w lewo. Jeżeli możesz, to patrz za lewą dłonią. Wdech do góry, skręt w prawo.
Wdech. Ostatnia seria. Okej. Dobrze. I do góry. Powoli opuść sobie dłonie na ziemię. I teraz uwaga, połóż sobie prawą stopę na nasadach palców, unieś tylne kolano, podciągnij prawą nogę do przodu, jesteśmy w skłonie. Wdech, unosimy się nad kolano. Kolana są zgięte, podpieramy się tak, żeby było nam wygodnie. Patrzymy sobie w ziemię i powtarzamy ten ruch, co przed chwilą, z tym skrętem bioder. Czyli patrzę sobie w ziemię, wzrok sobie wędruje półkolem po ziemi i jednocześnie moje prawe biodro zawija na prawo, prawy bok się skraca, lewy wydłuża. Wdech, powrót do centrum i teraz na lewo. Wdech i zróbmy sobie na zmianę na jedną, na drugą stronę. Okej, super. Dobrze. Zejdź sobie z wydechem na dół, możesz sobie mocniej zgiąć nogi w kolanach, żeby dosięgnąć do ziemi i poruszaj swoimi kolanami, zginając raz jedno, raz drugie kolano, poruszaj swoimi pośladkami, możesz poruszać też miednicą, tak żeby to było takie kołyszące i przyjemne. Mhm. Dobra. I powoli zatrzymaj. Teraz zejdź sobie zupełnie pośladkami w dół, tak żeby móc usiąść na ziemi. Siądź sobie na ziemi. Jeżeli będziemy się kłaść na plecach, możesz się po prostu położyć przez boczek na plecach, tak jest najbardziej bezpiecznie. Natomiast jeżeli nie masz problemu z plecami, możesz się chwycić pod kolanami. Zbliż sobie brodę do mostka, zaangażuj brzuch, czyli kierujemy pępek w stronę kręgosłupa, podciągamy spojenie łonowe w stronę mostka, odchylamy miednicę, czujemy, jak powoli tkanka powięziowa na plecach się przesuwa, umożliwiając nam jeszcze większe zaokrąglenie pleców. No i takim kontrolującym ruchem schodzimy sobie do ziemi. Zostaw sobie kolana zgięte, rozłóż ręce wygodnie na boki, zamknij oczy. Na moment poczuj swoje ciało, poczuj, jak ono się ma. I zacznij sobie ruszać miednicą. Na razie robimy taki ruch z prawa na lewo, czyli taki ruch wahadłowy. Przyjrzyj się, jak angażuje się, angażują się nogi, żeby ten ruch wykonać. Ok. Zatrzymaj sobie ten ruch, a teraz robimy przodu i tyło pochylenie. Czyli raz robimy taki ruch miednicy, jakbyśmy spojenie łonowe chcieli unieść bardziej w górę, a potem w drugą stronę spojenie łonowe w dół. Tutaj następuje wtedy różnica w odczuciach w plecach, czyli jak spojenie łonowe idzie do góry, miednica idzie w tył pochylenie, to dolne plecy się dociskają do ziemi, a w drugą stronę dolne plecy się odrywają. Więc kilka razy robimy taki ruch przodu i tyłu pochylenia.
Ok, super. I zatrzymaj sobie ten ruch. Rozłóż ręce wygodnie po boku tułowia, rozszerz stopy na szerokość maty, czyli szeroko. I z wydechem opuść sobie kolana na prawo. I pozostaw teraz kolana z prawej strony. Rozluźnij całe ciało. Możesz skierować uwagę na swój brzuch. Pozwól sobie na spokojny oddech, taki, który sprawia, że z wdechem brzuch się unosi w górę, a z wydechem brzuch opada. Wdech, brzuch się unosi i wydech, brzuch opada w dół. Wdech, brzuch się unosi i z wydechem opada. Zrób sobie jeszcze dwa spokojne oddechy w ten sposób. I teraz powoli, niespiesznie wróć sobie stopami na podeszwy, kolana do góry. Zostań sobie na jeden, dwa oddechy przerwy i wydech na drugą stronę. Kolano na lewo. Zostawiamy sobie kolana i pozwalamy sobie na spokojny oddech. To, co jest do zrobienia, to kierowanie uwagi na odczucia, które płyną z ciała. No i kieruj sobie uwagę też na brzuch. Doświadczaj tego, jak z wdechem brzuch się unosi i z wydechem opada w dół. Wdech, brzuch się unosi w górę i wydech opada. Zrób sobie jeszcze dwa oddechy i powolutku wróć kolanami w górę. Mhm. I teraz stopy są przy biodrach, kolana zgięte. Dociśnij stopy do ziemi, lekko pięty do ziemi i pozwól na to, żeby miednica się oderwała od ziemi. Nie za wysoko, to jest parę centymetrów. Ona sobie tak może zawisnąć na tej kolumnie z nóg, na naszym ciele. I jak będziesz mieć miednicę w górze i ona będzie swobodna, to zacznij sobie wykonywać swobodny ruch yy, kołyszący na boki, czyli taki ruch wahadłowy. No i teraz kontynuuj ten ruch. Złap rytm swojego ruchu, taki rytm, ruch, rytm wyjątkowy dla Ciebie, ruch wahadłowy. No, nie musi być taki super wolny, tak żeby to było dla Ciebie przyjemne. Kołysz swoją miednicą.
I teraz będziemy tą miednicę odkładać na dół, ale cały czas kołyszemy, czyli powoli odkładamy na ziemię, ale cały czas kołyszemy. Będzie taki moment, kiedy ta miednica już nie będzie mogła się poruszać, więc wtedy zatrzymaj ruch. Ale jak zatrzymasz, cały czas doświadczaj, co się dzieje w Twoim wnętrzu i pobądź przez moment z echem odczuć tego ruchu w Twoim wnętrzu. Wahadłowy ruch to taki rodzaj wibracji, wibracji, która poruszyła płyny w naszym ciele i może uda się poczuć echo tego, co tam jeszcze jest. Okej. I powolutku sobie rozszerz, oddal troszeczkę stopy od bioder i rozszerz kolana na boki, czyli kolana sobie opadają na boki. Stopy nie muszą się dotykać podeszwami, chyba że dla Ciebie to jest swobodne i przyjemne, to wtedy mogą się dotknąć. Natomiast gdyby był jakiś dyskomfort w pachwinach, to wtedy możesz sobie skrzyżować łydki, a jakby to dalej nie było wygodne, to już po prostu pozwól nogom się wyprostować, czyli albo, albo kolana sobie opadają na boki, stopy są w pewnej odległości, albo stopy się dotykają podeszwami. Kolejna wersja, skrzyżowane łydki. No i taka, yy, taka już yy, relaksacyjna na koniec to wyprostowane nogi. Czyli jest cztery możliwości do wyboru, w zależności od tego, w której pozycji jest Ci wygodnie. Ja sobie skrzyżuję łydki. Zamknij oczy i skieruj uwagę na swój brzuch. Rozluźnij go i pozwól mu na spokojne poruszanie się. Z wydechem brzuch się unosi w górę, a z wydechem brzuch opada. Wdech, brzuch się unosi, wydech opada w dół. Rozluźnij też twarz, szczególnie punkt między brwiami.
Rozluźnij żuchwę, przyjrzyj się, czy nie zaciśnięte są zęby, w razie czego je puść. No i obserwuj, jak z wdechem brzuch się unosi, a z wydechem opada. Jeżeli masz tak jak ja skrzyżowane łydki, sobie zmień skrzyżowanie nóg. A gdyby było tak, że już chcesz sobie wyprostować nogi, no to powolutku sobie je wyprostuj. Stopy w lekkim rozkroku. Niech stopy opadną na boki. Kieruj uwagę na to, co czujesz. Nie analizuj tego, nie nazywaj, ale poszukaj w sobie akceptacji dla wszelkich odczuć. Czasem jest tak, że praktyka jogi wydobywa z nas jakiś dyskomfort. Nie zawsze jest tak na koniec idealnie, chociaż oczywiście chcielibyśmy. Są odczucia przyjemne i nieprzyjemne i każde zasługuje na naszą uwagę i akceptację. Gdyby myśli gdzieś odpływały, to wracaj do tego, co jest tu i teraz. Możesz złapać kontakt z oddechem. Ściągnij wtedy uwagę poprzez kontakt z oddechem. Poczuj, jak twoje ciało leży na ziemi i może znajdziesz odczucie ciężkości w twoim ciele. I pozwól sobie na doświadczenie tej ciężkości, rozlewanie na boki i przyjemnego rozluźniania. I na koniec, jeżeli to z tobą rezonuje, czujesz się z tym dobrze, możesz powiedzieć sobie prosto z serca, do siebie coś miłego, coś wyjątkowego. Tak jak mówimy do osoby najbliższej, do przyjaciela, przyjaciółki. Może to brzmieć jesteś wyjątkowa, albo kocham cię, albo jeszcze coś innego, co uważasz, że najlepiej będzie powiedzieć sobie w tym momencie.
Ale nie, nie przymuszaj się, gdyby to było trudne, to też nie chodzi o to, żeby się zmuszać. Powoli zacznij wracać uwagą do świata zewnętrznego. Możesz poruszać sobie palcami dłoni, palcami stóp. Zacznij się przeciągać, ziewać szeroko. I potem powoli przewracaj się na bok. Oczy niech się otwierają. I odpychając się dłońmi od ziemi, unieś się do góry. Jak uniesiesz się do góry, jeżeli możesz, to siądź sobie jeszcze w siadzie skrzyżnym, zrób sobie wdech. Pociągnij rękami w górę, wydłuż się, wydech na dół i drugi raz. I wydech na dół i jeżeli masz ochotę, to trzeci. Wdech i wydech na dół. Dziękuję Ci bardzo za wspólną praktykę. Będzie mi bardzo miło, jak dasz mi znać, jak Ci się podobało. Zapraszam Cię na inne moje lekcje, również kursy i do dołączenia do mnie w social media. Na ten moment życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego razu. Cześć!